Poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa uczących się wydaje się tak oczywistym zagadnieniem, kwestią nie do dyskutowania. Kiedy pytam nauczycieli, czy dbacie Państwo o poczucie bezpieczeństwa swoich uczniów? Oczywiście, wszyscy odpowiadają, tak, to jest naturalne, bez tego się przecież nie da uczyć. Wszyscy to wiedzą. Wszyscy wiemy, że nie ma uczenia się, jeżeli podstawowa potrzeba nie zostanie zaspokojona. Chełpimy się znajomością piramidy Maslowa, wiemy, jakie są te potrzeby i nauczyciele mówią, tak, oczywiście, przecież nie wzbudzamy w naszych dzieciach lęku czy strachu. Pytam uczniów, czy czujesz się bezpiecznie na lekcji? No tak, nic mi nie zagraża. Ale czy czujesz się pewnie? Czy czujesz się swobodnie? Dzieci bardzo często nie potrafią, nie uświadamiają sobie tego, że nie do końca to poczucie bezpieczeństwa, o którym myślimy, które jest warunkiem zadziania się procesu uczenia się, jest spełnione w ich przypadku. Dzieciaki mówią, boję się trochę tej pani. Boisz się i? Ale to nie jest zaburzone poczucie bezpieczeństwa. Nie identyfikują tych dwóch y, sytuacji. Troszkę się tylko boję. Musimy pamiętać, że poczucie bezpieczeństwa jest y, podstawą. Bez zaspokojenia tej potrzeby nie da się realizować kolejnych etapów. Poczucie bezpieczeństwa obejmuje i myśli, i zachowania, i fizjologię naszą, bo przecież jeżeli dzieciak mówi, czuję, że w brzuchu mam jakieś tam bulgotki, coś mi się dzieje, czuję się niespokojnie, no to wiadomo, że jego proces uczenia się będzie obniżony. Czy rzeczywiście nauczyciele, mając taką deklarację, mówiąc, że tak, dbamy o poczucie bezpieczeństwa, czy rzeczywiście są w stanie to poczucie zapewnić? Mam takie przekonanie, obserwując i nauczycieli, rozmawiając z dzieci, że nie do końca jesteśmy w stanie to zaobserwować. Nie do końca jesteśmy w stanie sobie to uświadomić. Proszę zwrócić uwagę na slajd, który teraz się, który teraz Państwu pokazuję. Klasyczna piętrowa budowa mózgu. Na pewno ją Państwo znacie.
W tej klasycznej budowie wiemy, że są trzy piętra w naszym mózgu, tak zwany mózg gadzi, ten najniżej ułożony, odziedziczony w rozwoju filogenetycznym po gadach. Dalej mózg ssaków pierwotnych. Proszę zobaczyć na obrazku, pokazuj, widzimy kotka, który bawi się włóczką. Ten kot symbolizuje nie tylko zabawę, ale również uczenie się, zaciekawienie, zainteresowanie, procesy fundamentalne, jeżeli chodzi o uczenie się. I na samej górze dopiero mamy korę mózgową, czyli strukturę najmłodszą, ale też no, najbardziej ludzką. Tutaj powstają normy, uczenie się nowych zagadnień. I teraz spójrzmy na drugi slajd, co się dzieje, kiedy potrzeba bezpieczeństwa nie jest zaspokojona. Widzicie Państwo? Gad w pełnej okazałości. Gad się odzywa. Ta struktura mózgu, czyli pień mózgu, zostaje jak gdyby no, zalany krwią. Dlaczego? Dlatego, że tam znajdują się podstawowe potrzeby, potrzeba walcz i potrzeba uciekaj. Strach, ewentualnie agresja. Te elementy powodują, że pozostałe struktury są mocno ograniczają swoją y, funkcjonalność. Proszę zobaczyć, impulsy co prawda biegną do kory, do kory mózgowej, ale dzieje się to w sposób losowy, przypadkowy. Często widzimy, że dzieciak taki potrafi się w danym momencie spiąć, kiedy jest ten, ten, ten yy, naj, najbardziej intensywny moment lęku, strachu, ale bardzo często jest to reakcja obronna organizmu. Nie ma nic wspólnego z uczeniem się. Potrafi nawet wyrecyto- wyrecytować wierszyk, który absolutnie pozostawił tylko ślad pamięciowy, krótki, który zniknie. Dzieciak, człowiek dorosły, każdy z nas może pod wpływem impulsu, pod wpływem jakiejś sytuacji stresowej, trudnej, strachu, zmobilizować się. Kiedy nauczyciel do uczniów chce uczniów zmobilizować i zwrócić ich uwagę, mówi: słuchajcie mnie proszę, cisza teraz! Taki sposób <laughs> reakcji wyzwala w człowieku oczywiście pewnego rodzaju paraliż. Jesteśmy w stanie się zmobilizować na chwilkę, ale tylko na chwilkę.
Proszę Państwa, dziecko czasem nie jest w stanie określić, czy ma zaspokojone potrze- zaspokojoną potrzebę bezpieczeństwa, czy nie. Pozwólcie Państwo, że zacytuję słowa Manfreda Spitzera, który zajmuje się pracą mózgu. I cóż on takiego powiedział? Powiedział takie słowa: tylko w sytuacji wolnej od lęku człowiek zaczyna myśleć w sposób twórczy. Jego myśli są otwarte i szersze, widzi więcej kontekstów. Chwilowy lęk w sytuacji zagrożenia co prawda zaostrza nasze myślenie, ale niestety na krótko, pozostawiając po sobie więcej strat niż zysków. Pamiętajmy o tym, przystępując do pracy z uczniem i nigdy nie opierajmy się na subiektywnym przekonaniu. Przecież ja jestem okej. Muszę czasem na nich krzyknąć. Muszę im czasem coś ostro powiedzieć, żeby ich zmobilizować. Pamiętam, kiedy jedna z nauczycielek z satysfakcją w głosie powiedziała: ja się cieszę, że oni się mnie trochę boją. Mam w ten sposób respekt. Respekt? Czy jest to strach? Czy jest to e, niewolnicze przestrzeganie normy? Czy świadome, wypływające z szacunku? Jeden z uczniów powiedział mi, u nauczycielki, pewnej nauczycielki, nie da się, proszę panią, pyskować, nie da się powiedzieć coś głupiego, bo ta nauczycielka rozmawia z nami w taki sposób, że mogę sobie pozwolić na opinię, mogę jej powiedzieć, co myślę, ale zawsze robię to z szacunkiem. I myślę, że ta potrzeba szacunku, która się wyzwala na następnych etapach zaspokajania naszych potrzeb, ta potrzeba dopiero rodzi się i może być zrealizowana wtedy, kiedy dziecko odczuwa spokój wewnętrzny, kiedy czuje akceptację i ma bezpieczne środowisko. Środowisko, które sprzyja uczeniu się. Dziękuję bardzo.